Słuchajcie, bo mnie to nurtuje i muszę zadać takie pytanie, może jest tu jakiś kurwa znawca, ale prawdziwy znawca, który, nie wiem, skończył studia medycyny, a nie kurwa mater-, ma marketing, żeby wpierdolić każdemu coś, żeby tylko na nim zarobić. I nieważne, czy to pomaga, czy nie, chuj go to obchodzi, ale chce zarobić na tobie i masz to kupić. I takie pytanie. Bo ja na przykład brałem trzy różne suplementy diety i powiem szczerze, że no, bardziej źle się po tym czułem niż zajebiście. I niektórzy reklamują, kup ode mnie ten suplement, a twój korzeń będzie kurwa stał całą noc i będziesz się czuł jak młody Bóg. A drugi mówi, nie kupuj tego suplementu, bo nie podupisz sobie, bracie, kiedy gównem jebią gacie i będziesz się po tym źle czuł. Więc kłócicie się między sobą i każdy poleca coś innego, ale tylko żeby kupić to od ciebie. Czy naprawdę niektóre suplementy mają tą zawartość, która jest napisana i są przebadane? Bo w internecie pisze, że suplement diety może zawierać substancje niezgodne z opisem, albo ich po prostu mniej. Czyli komu kurwa wierzyć? Komu? Czy tylko najlepiej kupywać witaminy, minerały w aptekach, te, które są długo na rynku i są przebadane przez te firmy konkretne? Czy warto zażywać jakieś suplementy i one naprawdę nie zawierają jakichś metali czy składników szkodliwych dla organizmu? Bo na przykład mnie po takich suplementach napierdala żołądek czy tam brzuch i po różnych odżywkach tak samo. Nawet nie wiem, czy przez odżywki nie spierdoliłem sobie i nie nabawiłem się wrzodów, bo brałem przez rok i po tym czasie mój organizm bardzo dziwnie zmienił się na przyjmowanie różnych innych rzeczy i po prostu występuje ból. Więc jak to kurwa jest z tymi odżywkami? Słucham, chciałbym usłyszeć opinię jakiegoś prawdziwego fachowca, który zna się na rzeczy, a nie chce, nie wciska przede wszystkim kitu i nic nie reklamuje, żeby od niego kupić, bo wiadomo, ktoś jak reklamuje, no to chce na tym zarobić, a niekoniecznie pomóc ci, żebyś utrzymał na wysokim poziomie twój stan zdrowia, bo on to ma w chuju. Tak to wygląda. Może nie wszyscy wciskają, ale na pewno jest dużo takich, którym tylko zależy na sianie. Więc jeżeli